Mecz otwarcia Pucharu Narodów Afryki na stadionie w Rabacie. Komory zostaną podjęte przez zespół Maroko. Widzieliśmy strefę kibica, już gotowi Marokańczycy do rozegrania tego pierwszego spotkania w ramach Pucharu Narodów Afryki we własnym kraju. Wiemy, że to będzie jeden z faworytów do zwycięstwa. Tymczasem patrzymy na to, jak to spotkanie pomiędzy Maroko a Komorami będzie dzisiaj przebiegało. Maroko, Komory, oglądamy sobie ten mecz, zobaczymy, kto z tych dwóch zespołów odniesie zwycięstwo w meczu otwarcia. Omari Yusuf. Pierwsza akcja zespołu Komorów. Oczywiście faworytem do wygrania całego turnieju nawet jest zespół z Maroka, ale to Komory pierwsze oddały strzał na bramkę w trzeciej minucie spotkania. Lutin niezadowolony z niecelnego strzału. Jeszcze zobaczymy sobie powtórkę tutaj. Dobrze jeden z Marokańczyków był ustawiony. Nie było za dużo szans, aby spokojnie sobie ten strzał oddać. Bono za chwilę rozpocznie od bramki. Mocny zespół Maroka na kontynencie afrykańskim naprawdę ma wszystko, aby tutaj rządzić i dzielić. Natomiast Komory, no to taki kopciuszek troszeczkę, ale wiemy oczywiście, że czas, czasami takie piękne historie w piłce nożnej się zdarzają i nie zawsze wygrywa lepszy. Kolejna akcja Komorów, Said w polu karnym, jest przy nim Saiz z Maroka, Bono już piłkę wybija. Przejęta futbolówka przez zespół Komorów, Selemani. Selemani, prawa strona boiska, przyszedł z pomocą Yusuf, czy uda mu się dośrodkować? Salah Edin przy nim i zabierają piłkę Marokańczycy. Abde, czy w końcu uda się zespołowi z Maroka uwolnić z własnej połówki? Abde, Saibari, lewa strona, tutaj mamy konstruowaną akcję przez gospodarzy tego turnieju. Oczywiście nie patrzymy na tę tabelę, która jest u góry, bo tu nie, nie udało się rozegrać meczów od początku, więc w naszym turnieju zero zero jest oczywiście i jest przed polem karnym El. Ach, zablokowany zawodnik z Maroka. Była tam okazja na to, aby z woleja uderzyć. dziesięć minut gry za nami. Na razie jeden taki groźniejszy strzał zespołu Komorów. Yusuf, Lutin. Saibari przejął futbolówkę. Maroko zaczyna powolutku dochodzić do głosu w tym spotkaniu. Hakimi. Agert. Abde, spokojnie konstruowana była ta akcja, ale już przejmują Komory. Czy dojdzie do szybkiego kontrataku? Said. W środku jest Lutin, do niego zagranie. Yusuf jeszcze tam na lewą stronę spróbuje przegrać piłkę, ale nie za bardzo chciał grać do lewego obrońcy. Na końcu musiał to zrobić, bo już do przodu nie udało mu się obrócić. Omari, Abdullah. Omari jeszcze raz, prawa strona boiska tym razem. Yusuf. Abdullah, cierpliwie Komory, Zachary. Boura. Na razie niezbyt agresywnie presuje Maroko. Abdullah, Omari. Jeszcze raz Abdullah.
Wywalczył piłkę główką Abde i będzie piłka teraz dla zespołu marokańskiego. Czwarta drużyna świata, zdecydowanie najwyżej notowany zespół z kontynentu afrykańskiego. Murowany faworyt do zdobycia turnieju, do wygrania turnieju oczywiście Pucharu Narodów Afryki, Africa Cup of Nations we własnym kraju. Jeszcze dośrodkowanie w pole karne. Co tam się wydarzy? Pandor spokojnie łapie piłkę i wybijają byle dalej od własnej bramki. El Khannouss. Saiz powalczył, główka, teraz Komory zgarniają drugą piłkę. Boura. Boura, Lutin. Omari. Yusuf. Yusuf ma trochę miejsca w środku, napędza tę akcję. Yusuf jest z prawej strony boiska, wcinając jeden z zawodników, ale nie do niego zdecydował się grać Yusuf. Chciał za plecy obrońców, tam jednak Marokańczycy czujnie i przejęli futbolówkę gospodarze. El, El, El Ainaoui, En-Nesyri, El Khannouss. I jeszcze raz zagranie przez stoperów, Saiz do Aguerda, Hakimi, prawa strona boiska. Aguerd tym razem cierpliwiej troszkę zespół z Maroka. Przejmują piłkę Komory, ale tylko na moment już Marokańczycy dochodzą znowu do głosu. Brahim Diaz, Diaz w pojedynku jeden na jeden, podanie do Hakimiego, będzie napędzał tę akcję Ashraf Hakimi, jest En-Nesyri, El Khannouss. S. Abde uwolnił się tylko na moment, oddał piłkę El Khanousowi, jest En-Nesyri, tam z prawej strony jest sporo miejsca, zagranie do Brahima Diaza, nie było w tej sytuacji spalonego, już w polu karnym Abde, En-Nesyri, będzie okazja En-Nesyri, lewa noga zablokowany, jeszcze uderzenie. No ale niestety nie znajdzie ono drogi do siatki. Widzimy kibiców marokańskich zaniepokojonych troszeczkę, pewnie wszyscy się tu spodziewali, że błyskawicznie Maroko będzie dochodzić do kolejnych, kolejnych sytuacji bramkowych, a nic takiego nie ma miejsca. Brahim Diaz w narożniku. Jest Hakimi przy nim, krótkie rozegranie, Ashraf Hakimi na prawą nogę, dośrodkowanie, ale Pandor pewnie łapie futbolówkę. Zobaczymy, czy z biegiem czasu ta przewaga zespołu marokańskiego będzie rosnąć. El Khannouss, Saibari, Brahim Diaz. Prawa strona boiska, Brahim Diaz, rozpędza się zawodnik, zawodnik zespołu marokańskiego. W polu karnym jest S A B D, jeszcze piłka zagrana do tyłu do Hakimiego, ale radzą sobie Komory coraz groźniej jednak pod bramką zespołu gości. Yusuf, Said, Salah-Eddine przejmie tę piłkę. Saiz, jeszcze raz Salah-Eddine, Abde, Saibari. Rozgrywają z lewej strony sobie spokojnie piłkę Marokańczycy. Teraz są w przewadze liczebnej, byli przez moment, będą starać się napędzać akcję lewą stroną boiska. Abde, Abde, przekładanka, dośrodkowanie, ale chyba za mocne do Brahima Diaza, tak jest, wybija, choć niedokładnie piłkę obrońca Komorów.
Saibari do Zabde, dośrodkowanie blisko bramki, wyłapuje je Pandor. czterdziesta pierwsza minuta spotkania. S A B D, już coraz większy napór zespołu marokańskiego, choć nie ma tu jakichś konkretnych sytuacji, ale zaraz możemy zobaczyć jakąś bramkę i fajnie by było, żeby nam się ten turniej troszeczkę większymi fajerwerkami otworzył niż to, co do tej pory oglądamy. Said przed polem karnym Marokańczyków, jest piłka zagrana do szesnastki, uderzenie głową, łapie Yassine Bono, ale był w tej sytuacji na spalonym zawodnik reprezentacji Komorów. Co prawda nieznacznym, ale jednak był. Widzimy to doskonale z każdej perspektywy. Saiz. Utrzymują się przy piłce Marokańczycy. El Khannouss. Hakimi mia, ma trochę miejsca Diaz. Czy nie był na spalonym w tej sytuacji Brahim Diaz? Nie był, nie ma podniesionej chorągiewki w górę. Linia przy linii końcowej już Maroko, ale znowu piłka po dośrodkowaniu wpada wprost w ręce bramkarza Komorów i do przerwy mamy remis zero do zera. Zdecydowanie zespół marokański zawodzi w meczu otwarcia na wypełnionym stadionie w Rabacie. Widzimy tutaj podsumowanie występu Saibariego grającego w zespole z Maroka z numerem jedenastym, a teraz chwila przerwy i widzimy się w drugiej połowie tego spotkania pomiędzy zespołami Maroko i Komorów. Rozpoczynamy drugą część meczu Maroko Komory zero do zera w meczu otwarcia na stadionie w Rabacie. Czy uda się Marokańczykom przechylić ciężar tego zwycięstwa na swoją stronę? Zobaczymy, zobaczymy. Będzie na pewno ciekawa druga połówka, bo tutaj nie był w stanie sobie wykreować nic zespół Maroka w tym spotkaniu na ten moment, ale wiadomo, że czasami druga połowa meczu pokazuje zupełnie inne oblicze niż ta pierwsza. I Brahim Diaz już w polu karnym. Brahim Diaz, okazja i było bardzo blisko. Broni to Pandor z ogromną dozą szczęścia. Pomógł mu w tej sytuacji słupek, że ta piłka tam nie wpadła. Naprawdę golkiper Komorów może być bardzo wdzięczny. Tutaj mnóstwo, mnóstwo szczęścia mu dopisywało. El Khannouss, środek teraz Maroko z impetem rusza. S A B D do tyłu, do El Khannoussa. Trochę chaosu przed polem karnym zespołu Komorów, ale wygląda na to, że Marokańczycy nad wszystkim panują. Saibari. Widzimy, że trener zespołu gospodarzy już chce zdecydować się na jakieś zmiany. W tej sytuacji był spalony i chyba do tych zmian za chwilę dojdzie. Tak jest. Boisko opuści Saibari, grający dotychczas z numerem jedenastym. Hakim Ziyech na murawie, a więc wzmacnia e, ofensywną siłę trener zespołu Maroka i zobaczymy, ile Hakim będzie w stanie pokazać w tym spotkaniu.
Na pewno jest w stanie, na, jest w stanie mocno namieszać tutaj w tym meczu Hakim Ziyech. Selemani, Komory przy piłce, będzie kontratak, bo przejęli gospodarze. S A B D, A B D. W posiadaniu tam blisko niego też jest dużo, dużo zawodników z zespołu rywala, ale udało mu się wywalczyć rzut rożny. To chyba jedna z lepszych sytuacji, którą mógł tutaj wywalczyć. No widzimy, jak tutaj już golkiper praktycznie Komorów nie panował nad tym, co się dzieje, bo był tyłem Paluli obrócony do piłki. Wystarczyło dobić futbolówkę do bramki, ale na nieszczęście gospodarzy nikt w pobliżu się w tym momencie nie znajdował. Będzie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ashraf Hakimi ustawił piłkę w narożniku i już na krótko zbiega jeden z zawodników. Do niego zagranie Salah Eddin, ale to fatalne podanie było. Chociaż gdyby tam nie znalazł się piłkarz Komorów, no to piłkę praktycznie w stuprocentowej sytuacji miałby jeden z graczy gospodarzy. Na szczęście dla Komorów tak się nie stało i już rusza zespół Kopciuszka tego turnieju z kontrą. Selemani schodzi do środka, siedemnasty, numer siedemnaście tego zawodnika. Kolejna zmiana szykuje się w zespole Maroka. Już tam jeden z zawodników rozgrzewa się przy linii bocznej. Zahary do Bury, Bura do Abdullaha. Tutaj czas płynie na korzyść Komorów. Na pewno remis w pierwszym meczu to byłoby coś zadowalającego dla tego malutkiego kraju. Brahim Diaz, prawa strona boiska, obiega tam Hakimi. Hakimi ma dużo miejsca, czy zdecyduje się na dośrodkowanie? Hakimi przekładanka, ale czysto tym razem radzi sobie również reprezentant Komorów. Nie wiem, czy tam szukał karnego Ashraf Hakimi, ale wydaje się, że nie, że po prostu tą przeplatanką chciał zrobić sobie przewagę. Nie udało mu się to i musi uznać wyższość rywala w tej sytuacji. Bura, Selemani. Selemani, Maolida, jeszcze raz Selemani, Yusuf przed polem karnym, zespół Komorów już właściwie w szesnaste uderzenie i gol! Niespodzianka wisi w powietrzu, Komory obejmują prowadzenie. Fantastyczna akcja, bramkę zdobywa w tej sytuacji Said, ależ on się uwolnił. No co to była za sytuacja? Długo, długo nie było pod bramką Maroka, Komo- zespołu Komorów, ale jak już się znaleźli, no to z jakim piorunującym skutkiem. Uśpiona defensywa gospodarzy. Saiz nie zdążył tu za sekuracją. Bono też, można powiedzieć, się nie popisał, bo ta piłka blisko niego przeleciała i Komory obejmują w tym spotkaniu prowadzenie. Hakimi jeszcze z niedowierzaniem patrzy na swojego golkipera, że nie udało się tutaj obronić tej sytuacji, a Said wpadł w euforię. Maroko zero, Komory jeden i zmiana podwójna w zespole Komorów, jeszcze potrójna nawet.
Ugotowana tutaj przez trenera. Za chwilę dowiemy się, jacy zawodnicy opuścili boisko, jacy się na nim pojawili. Powinien nam się tutaj layout zaktualizować, powinni się ci gracze nam pojawić, ale na razie tego nie widzimy. Nie wiem, czy zobaczymy, czy nie. Wita, widzimy, jest na boisku, tego zawodnika na pewno nie było. Tak jest, Wita zmienił Bourę. I jeszcze jakie zmiany, by, byleby nam się tutaj nic nie wydarzyło. Mohamed za Zacharego. Również taka zmiana miała miejsce i Mchangama za Lutina. Z kontrą były już przygotowane ruszyć Komory, ale straciły piłkę. siedemdziesiąta minuta. Czy będziemy świadkami sensacji? Brahim Diaz. Brahim Diaz, prawa strona boiska, Wita przy nim, dośrodkowanie w pole karne i odpowiedź zespołu gospodarzy. jeden do jednego. Fantastyczny strzał głową po dośrodkowaniu Brahima Diaza zaliczył Youssef En-Nesyri i mamy remis w meczu otwarcia, więc rozkręcił nam się ten mecz na dobre. Zobaczmy, jak sobie poradził Brahim Diaz z rywalem Wita, który dopiero co wszedł na boisko, nie zablokował tego dośrodkowania. Świetnie wyskoczył Youssef En-Nesyri i sięgnął piłkę głową. Nie był w stanie tego strzału powstrzymać golkiper Komorów. jeden do jednego Maroko Komory. Odpowiedź gospodarzy nadeszła błyskawicznie. Oczywiście przed tą bramką zapytałem, czy będziemy mieć sensację. Tylko teraz należy zapytać, czy sensacją nie jest też remis w tym meczu. No bo Marokańczycy wiemy, jaką siłą dysponują. Zatrzymajmy się na bezpiecznym słowie niespodzianka. I na razie ta niespodzianka się nam tutaj szykuje. W narożniku boiska już piłkarze Komorów z piłką. Jeszcze jedna zmiana za chwilę w zespole Maroka się szykuje. Ziyech, Brahim Diaz kontra Marokańczyków. Na lewej stronie boiska jest jeden z zawodników niepilnowany, to Abde, który wpada już w pole karne. S Abde, piłka na lewej nodze, S Abde, przy nim jeden z, komor z zespołu kom graczy zespołu Komorów. Selemani, prawa strona boiska. Jest w środku komu grać, tak jest, zagranie do Yusufa. Jeszcze raz Selemani, za chwilę otrzyma piłkę, przyjął sobie w dobry sposób. Utrzymują się Komory, dobre zagranie na prawą stronę do Yusufa. Czy opanuje piłkę? Yusuf nie jest w stanie już do niej dobiec. osiemdziesiąta minuta spotkania, widzimy, że zmęczony mocno gracz, ale S A B D opuści w tym momencie boisko, a za niego Nuasir Mazraoui. Oczywiście zmiana w zespole Maroka. dziesięć minut do końca rywalizacji na stadionie w Rabacie. To Komory teraz mają piłkę i starają się zdobyć prowadzenie. Dobrze Selemani, naciskają teraz gracze Komorów, ale nie mylą się Marokańczycy. Długie wybicie w wykonaniu Bono.
Salah Edin. Świetnie sobie tu poradził z rywalem, przeskoczył go w widowiskowy sposób. Mazraoui. Traci piłkę Mazraoui. Mchangama. Mchangama do Selemaniego. Jeszcze raz Mchangama. Na prawej stronie tam było dwóch zawodników, ale jednak przez środek grają Komory. Mchangama, Yusuf. Tam znowu u tych dwóch zawodników jest, tym razem dostrzeżeni. Selemani na wysokości pola karnego. Selemani stracił piłkę, za długo ją holował, jeszcze wyleciał nam tu za bandy Selemani. Jeszcze zmiana w zespole Komorów, podwójna. Dwóch Yusufów opuści boisko, a w ich miejsce Burhane i Bakari na placu gry się pojawią. A w zespole Maroka El Kanous opuści murawę, a Ounahi na boisku się pojawił. pięć minut zostało do końca meczu otwarcia na stadionie w Rabacie. jeden do jednego Maroko remisuje z Komorami. Na pewno nie tego spodziewali się marokańscy kibice. Teraz świetnie Bakari wślizgiem zatrzymuje Mazraouiego, który teraz na Państwa ekranach. Niezadowolony Mazraoui jeszcze pokazuje kolegom, jak mają się ustawić do tego rzutu z autu, bo nie ma z kim grać, nie ma w Marokańczykach takiej chęci, żeby tutaj ruszyć i zinten- zintensyfikować te ataki. En-Nesyri. En-Nesyri za plecy obrońców, ale Mohamed czujnie piłkę zgarnia. Abdullah. Maolida. Wita. Wita zagranie prostopadłe, bardzo niedokładne. Ounahi przez środek, El Ainaoui. Ziyech. Mazraoui. Lewa strona boiska. Mazraoui opanował piłkę, piłka na lewej nodze, dośrodkowanie. En-Nesyri raz pokazał, że potrafi uderzyć głową, a teraz piłkę w polu karnym przyjął, ale jest wyczyszczony. Trzy minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Czy któryś z zespołów zdoła przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść? Zaraz zobaczymy. Jeszcze Komory. Tymczasem piłkę przejmuje Salah Edin. Saiz. Ounahi, Hakimi. Chyba nie starczy już czasu Marokańczykom, chociaż sędzia może pozwoli dograć tę jedyną akcję. Ounahi, Salah Edin, chyba już nie będzie na to czasu. Tak jest. Pierwszy mecz, mecz otwarcia. Maroko remisuje z Komorami jeden do jednego, a więc mamy ogromną niespodziankę w tym meczu. Na pewno z tego remisu bardziej zadowolone są Komory, choć widzimy, że tutaj nie ma jakiejś euforii. Marokańczycy nie wygrywają meczu otwarcia na własnym stadionie i stwarza to już na pewno małe, małe kłopoty zespołowi gospodarzy. Chociaż lepiej, wiadomo, zakończyć dobrze niż rozpocząć. No to nie tego, myślę, Marokańczycy się tutaj spodziewali. Dziękuję Wam za oglądanie tego widowiska. Maroko jeden, Komory jeden i słyszymy się już jutro na kolejnym spotkaniu Pucharu Narodów Afryki. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika. Mam nadzieję, że te wszystkie mecze wysymulowane Pucharu Narodów Afryki przypadną Wam do gustu. Trzymajcie się, cześć!